Ksiądz Jan Twardowski. Będzie. Koniku polny, co żyjesz jedną tylko jesień. Serce kochające niekochane, smutku w cztery oczy, bo mieszkanie za dwadzieścia lat. Szczęście o tyle, o ile. Prawdo, co obrażasz, ciotko, której w dowodzie dzieciak dorysował brodę, dygnitarzu, który zlecisz ze stołka. Wszystko tak będzie, jak ma być. Piotr Baranowski. Będzie. Boćku dwubarwny, który odlecisz. Myśli jedyna jeszcze nienarodzona, oczu głębino nienasycona, bo słowa wciąż niewypowiedziane. Przyszłości bez przeszłości, łzo, która nie znajdujesz ujścia, ojcze, któremu pękło serce z niemocy, matko, której zapalam znicz w pamięci. Wszystko tak będzie, jak ma być. Ksiądz Jan Twardowski. Bałem się. Bałem się. Oczy słabną. Nie będę mógł czytać. Pamięć tracę, pisać nie potrafię. Drżałem jak obora, którą wiatr kołysze. Bóg zapłać, Panie Boże, bo podał mi łapę pies, co książek nie czyta i wiersze nie pisze. Piotr Baranowski. Bałem się. Bałem się, serce słabnie. Nie będę mógł kochać. Wspomnienia zacierają cienką linię życia. Jak osika drżałem ponad wiecznym stawem. Bóg zapłać, Panie Boże, jej serce nie przeczy. Nie zna mnie dawnego, kocha. Kim się stałem?
Czytał Bogdan Dmowski z Wuppertalu. Twórczość przedstawiona w witrynie internetowej Kształt Słów, a czytana podczas spotkań w dziesiątą rocznicę śmierci księdza Jana Jakuba Twardowskiego w Belgii. Z inicjatywy i skompletowanych materiałów od spadkobierczyni pani Aleksandry Iwanowskiej i Wirtualia Art.